Siema, Santiago, witam oczywiście na Hellcase'ie, kod promocyjny najlepszy na stronie. W tym miejscu sobie wpisuj Santi7. Z moim kodem masz oczywiście plus 10% do depozytu i darmowe gratisy na start. Przypominam, że strona przeznaczona jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. I pamiętaj, żeby sobie odbierać na stronie level ranking oraz dzienną skrzynkę. Level ranking to jest coś takiego, że jeśli otwierasz sobie skrzynki na Hellcase'ie, to zdobywasz poziom i tutaj masz nagrody do odebrania. Ja większość już odebrałem dotyczące mojego poziomu. Tutaj widzę, że mam skrzynkę Semi Pro Case za darmo i takie skrzynki można sobie zbierać właśnie za level i otwierać codziennie, a oprócz tego też codzienny gratis, który znajduje się w tym miejscu. Mamy trzy skrzynki, jeśli wbiliśmy trzy poziomy na skrzynki. Otwórzmy sobie speed openem, bo oczywiście tutaj mały procent szansy na trafienie czegoś dobrego, ale ludzie trafiają, więc oczywiście zawsze jest szansa na trafienie jakichś pięknych frikasów, pięknych skinów do gry CSGO 2. Tą też otwórzmy sobie. Dobra, no i przy okazji też wspomnę, że tutaj Daily Free możesz odebrać sobie skrzynkę za darmo, free loot, jeśli tutaj spełnisz warunki napisane w tym miejscu. Dzisiaj sobie zrobimy tańsze bitwy na stronie. Oczywiście trwa jeszcze event, jak to nagrywam, jak to oglądasz, to możliwe, że jeszcze będzie trwał, więc wbijaj sobie czym prędzej na Hellcase'a i sprawdź, czy masz jakieś tokeny, bo tokeny zdobywa się m.in. za doładowania konta i wtedy możesz sobie odebrać tutaj właśnie tokeny. No i oczywiście też za otwieranie skrzynek eventowych dostajesz tokeny, które później możesz wymienić w trybach eventowych. Zróbmy sobie dzisiaj jakieś fajne, tanie bitwy. Może na początek Easy Start to jest taka skrzynka, którą chyba każdy dobrze zna właśnie na dobry początek. Zróbmy sobie 10 sztuk, zobaczymy, co poleci. I właśnie dzisiaj skupimy się na takich tańszych bitwach na Hellcase. Zobaczymy, jak nam z nimi pójdzie. Czy ta skrzynka oddała tym razem? 6,38, więc na plus jesteśmy $1,40, więc spróbujmy jeszcze raz swojego szczęścia na tej skrzynce Easy Start. I tutaj trafiliśmy w takie skiny i mamy 3,40. No to jak to pierwsze rozdanie nam tutaj oddało, tak teraz delikatnie jesteśmy w plecy. Zróbmy sobie Case Battle. To jest ulubiony mój tryb na Hellcase. Zróbmy sobie Case Battle na 3 osoby, myślę, ale zróbmy sobie go gdzieś tak za $20. Niech to będzie skrzynia Global CSGO, 3 sztuki. Niech to będzie skrzynia Armor Charms, 3 sztuki. I niech to będzie skrzynia Blue Stickers, 2 sztuki. I taką bitwę sobie zrobię na 3 osoby, tak jak wspomniałem. I lecimy z tą bitwą. Lecimy dalej od razu boty, zobaczymy, co rzuci, zobaczymy, co da. Oczywiście zostaw sobie łapeczkę w górę i wbijaj na Discorda, bo jest konkurs, gruby konkurs za darmo, skin za 50 zł do zgarnięcia dla ciebie. Nic nie trzeba zrobić, tylko kliknąć. Przeczytasz sobie tam wymogi na Discordzie, są bardzo proste.
Więc możesz sobie zgarnąć kałacha za friko. No i oczywiście też jest rozdanie do końca prawie że lutego na skiny za ponad 300. Taki talent show, wysyłacie fajne, kreatywne prace, także wam dziękuję. No i na pewno się odwdzięczę, tak. Odwdzięczę się super skinami do gry CSGO 2. Lecimy z kolejną skrzynką, to jest skrzynia z charmami, czyli z tymi przywieszkami. Jak na razie, no tutaj musimy dolar nadgonić. 1,5 dolara wygrywa nad nami jest w zasadzie Yuri i teraz jeszcze dopina to wszystko tym tekiem i lecą blue stickery. Tutaj chyba nic konkretnego. Liczmy na tą ostatnią skrzynkę. Proszę, kapsuła, kapsuła please. Może to być dobre. Nie starczy, nie starczy. Myślałem, że droższe, ale dolar zaledwie kosztuje. No bitwa delikatnie na plus. Zróbmy kolejną bitwę na Hellcase i zróbmy za również około 20 dolarów. Niech to będzie skrzynia Gamma, 4 sztuki. Niech to będzie skrzynia Solar Burst. Może Bloodshoty. 3 sztuki. Albo dwie. O, dwie sztuki. I też na 3 osoby zrobimy. Sobie zobaczymy, jak nam ta bitwa wyjdzie. Oby była udana, bo oczywiście fajnie byłoby mieć coś więcej na następny odcinek. Nie ukrywam, że byłoby znakomicie, jakbyśmy tą bitwę wygrali jeszcze z jakimś fajnym skinem do gry CSGO 2. Naprawdę mogło być fajnie. Zobaczymy, co poleci z tych gam. Nie wiem, czy tutaj kosy lecą. Tak, kosy lecą. Przeleciała jedna kosa. Natomiast są trudne do trafienia. Są skrzynki niczym w CS2, więc liczmy na coś innego niż kolor niebieski w tych skinach. Okej, mamy czerwony chyba, tak? Czerwony. Czerwony skin, nadal no nie prowadzimy, ale jesteśmy bardzo blisko pierwszego miejsca, żeby prowadzić w tej bitwie. Ale tutaj AWP trafił Mortis za 8 dolarów, prawie 9. No i ostatnia skrzynia, czy dogonimy? No 5 dolarów więcej ma, proszę, coś fajnego. Ile to kosztuje? Aj, nie styknie, nie styknie, nie starczy. Jak był lepszy stan tego skina, wydaje mi się, że moglibyśmy go przegonić. W takim razie stwórzmy jeszcze jedną skrzynię, jedną bitwę na Hellcase. W tym razem dodajmy sobie może takie tańsze skrzynki, niech to będzie Dualist 4, 5 sztuk. 5 sztuk. Fortunkę dodamy 3 sztuki. Dodajmy sobie jeszcze Stockholm Teamsy i na dokładkę coś takiego na odwrócenie kart. Nigdy nie otwierałem tego Anubisa, więc zróbmy tego Anubisa. I jeszcze nam zostaje niecałe 4 dolary. Idealnie, AWP Butler. Na 3 osoby również, dzisiaj bitwy na 3 osoby. No i oczywiście, tworząc bitwy, rozgrywając się tutaj na Hellcase'ie, dodatkowo dostajemy te całe charmsy. Są, nie, nie, to nie są charms, to są wartagi, przepraszam. Charms to są przywieszki, przecież jest dla mnie Anglik taki właśnie. No, ale to są wartagi. Wartagi później możemy też wymieniać na skrzynki i tak dalej. Zaraz zresztą ci też pokażę. Zobaczymy, jak ta bitwa nam pójdzie. 14 skrzynek aż, ale miejmy nadzieję, że coś nam tutaj rzuci fajnego, jakiegoś ładnego skina. Z tych widzę, że tutaj jest garść negewów. Negev za negewem leci. No, ale widocznie to jest low procent na coś mega, mega dobrego. Liczmy na taki drop z ostatniej tej skrzynki.
Ach, same negewy, same negewy. No i mamy skrzynię, to jest Fortune chyba skrzynka, tak? Chyba tak. Dla nas, nie dla niego, jak jeszcze w StatTraku Minimal Wear, więc ta petka daje mu, TP2000 daje mu prowadzenie i to takie duże już, takie duże, jak na taką bitwę, to naprawdę ma duże prowadzenie. Teraz też MK chyba dla niego, nie, dla nas, bo zostaliśmy w StatTraku. No i Stockholm Teams, to jest moja ulubiona kapsułka na Hellcase i powiem wam, że znakomicie mi się ją zawsze otwiera. Kolejna Tylu, GG. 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 Nie spodziewałem się tej naklejki tutaj. To jest niestety koniec, widzowie, raczej. To jest niestety raczej koniec. Nie spodziewałem się, że Tylu wyleci. Nie spodziewałem się, że wyleci Tylu. No i ta naklejka zaskoczyła pod koniec. Raczej już tutaj nie uda mi się wygrać, chociaż warto wierzyć do końca w ostatnią skrzynkę. Ty! Aha, okej. Widzowie. Tego się nie spodziewałem. Dostajemy AWP, <laughs> Neon War, Minimal Wear za 30 dolków i wygrywamy tą bitwę jednak. Ostatnia skrzynka jednak potrafi mieć to uderzenie, potrafi ugryźć, potrafi wygrać tą bitwę. Jedna skrzynka wygrała tą bitwę tak naprawdę. Mam nadzieję, że ty również będziesz miał fajne szczęście na Hellcase z kodem oczywiście Santi7, więc nie zwlekaj kodu, użyj, jeśli jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko dla takich osób jest skierowana strona Hellcase, tak jak wszystkie materiały na moim kanale, tylko plus 18. Pamiętaj, żeby grać rozważnie i z głową. No dzisiaj bardzo ładnie oddało. Pamiętaj, że jak ty jakiegoś fajnego skina trafisz do gry CSGO 2, to sobie wypłać do swojego ekwipunku na Steam, nie ryzykuj, będziesz mógł sobie jakimś skinem pograć w CS-a. No i tak to wygląda. Oczywiście pamiętaj, kodzik Santi7 najlepszy. Pamiętaj, że jak używasz kodu, to też mnie wspierasz, a może pojawią się jakieś giveawaye dla widzów kanału Santiago. Serdecznie dzięki za dzisiejszy odcinek. Pamiętaj o evencie, który ciągle trwa. Pamiętaj, że możesz wymieniać wartagi na skrzynki i tak dalej, i tak dalej. Dużo opcji do zdobycia czegoś za free na Hellcase. Serdecznie dzięki za dzisiejszy opening. Trzymaj się, na razie, cześć.